Przez lata występował na scenach kabaretowych, wcielając się przy tym w różne role. Najbardziej znaną z nich była Mariolka. IgorKwiatkowski po odejściu z kabaretu Paranienormalni wyjaśnił, dlaczego zrezygnował z odgrywania tej postaci. Paranienormalnych śmiało wymienić można jako jeden z najbardziej znanych polskich kabaretów. Szczyt popularności zaliczył wówczas, gdy w jego składzie był jeszcze IgorKwiatkowski. Kabarecista przez lata stanowił wizytówkę projektu. Szczególnie dużym zainteresowaniem cieszyły się skecze, w których wcielał się w rolę opartej na stereotypach Mariolki, młodej imprezowiczki. IgorKwiatkowski po latach odszedł z Paranienormalnych, w końcu jednak Kwiatkowski uznał, że potrzebuje nowych wyzwań w życiu. W 2017 roku rozstał się z kabaretem, aby poświęcić się solowej karierze. Tę nieprzerwanie kontynuuje po dziś dzień, występując z autorskim materiałem. Fanom nie umknęło jednak na uwadze to, że zrobiło się o nim cicho. Obecnie prawie w ogóle nie wspomina się o kabareciście w mediach. Dlaczego Kwiatkowski zrezygnował z Mariolki? W wywiadzie udzielonym Super Expressowi opowiedział, dlaczego postanowił zaprzestać odgrywania roli kultowej Mariolki. Wraz z wiekiem wykreowana przez niego postać stawała się dla Kwiatkowskiego coraz bardziej odległym konceptem. Była ona zlepkiem stereotypów z jego młodości, przestałem grać Mariolkę, gdy zrozumiałem, że przebieram się za dziewczynę w wieku swoich dzieci, przekazał. Dzięki portalowi biletyna.pl dowiedzieć się możemy natomiast, kim była osoba stanowiąca bezpośrednią inspirację dla Mariolki. Miała na imię Ewa i w przeciwieństwie do Mariolki była brunetką. Jej sztandarowym tekstem było Ja pyrtole. Ewa wydała mu się tak zabawna, że na długo zapamiętał jej teksty i ruchy. Szybko zrozumiał, że takich dziewczyn jak Ewa jest więcej i że każdy spotkał kiedyś na swojej drodze taką Ewę.
Igor spotykał takie dziewczyny w knajpie, w której pracował.